Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie znowu na bikeshow kropka c c i zapraszam Was na kolejny odcinek, odcinek podsumowujący, testowy, oponiarski, bo dzisiaj podsumujemy test kolejnych szosowych opon, czyli GoodYear Eagle F jeden R, oczywiście tubeless o imponującej szerokości trzydziestu dwóch milimetrów. Kolejne opony testowe w tym roku, kolejne opony szosowe, pierwsze dwa tysiące kilometrów w tym roku przejechałem, pierwsze ponad dwa tysiące na Continentala Grand Prix pięć tysięcy S, też tubeless, trzydzieści milimetrów. Potem zaliczyłem przesiadkę właśnie na te opony, czyli Goodyeary, też tubeless o szerokości trzydziestu dwóch milimetrów. Więc test dla mnie osobiście ciekawy nie tylko ze względu na sam konkretny model opon, ale też tą szerokość. Więc dzisiaj podsumowanie po kolejnych dwóch tysiącach kilometrów. Moi drodzy, dla mnie też ciekawe jest to, że jest to dla mnie w sumie pierwszy kontakt z szosowymi oponami Goodyeara. Goodyear ostatnio mocno się zaczął rozpychać na rynku rowerowym, nie tylko na tym, nazwijmy to automotive, także w rowerówce swoimi oponami, czy szosowymi, czy gravel się mocno rozpycha. Opony do testu dostałem od polskiego dystrybutora, czyli krakowskiego ProBikes. Dziękuję za udostępnienie opon. Sam wybrałem trzydziestki dwójki, ponieważ nie ukrywam, że w tym roku mam taką lekką zajawkę na testowanie szerokich, wyścigowych opon szosowych. Mogę Wam od razu zdradzić, że testuję też Vittorię Corsy Pro o szerokości trzydziestu dwóch milimetrów już jako następne opony. No ale też stwierdziłem, że czas na trzydziestki dwójki. Byłem bardzo zadowolony z trzydziestek Continentala, więc chciałem zobaczyć, jak będzie z jeszcze szerszą oponą. No i po założeniu tych opon było pierwsze zdziwienie. To są opony trzydzieści dwa milimetry. Założyłem je na obręcze Evanlite'a New Disc. To są koła szerokości czterdzieści pięć milimetrów, no ale jest to standardowa obręcz Evanlite'a. I na tej samej obręczy Continentale Grand Prix pięć tysięcy, które mają katalogową szerokość trzydzieści milimetrów, miały niecałe trzydzieści jeden milimetrów szerokości. Po założeniu na te same obręcze tych nowych opon, które mają katalogową szerokość trzydzieści dwa milimetry, na początku wyszło mi dwadzieścia dziewięć i dwa, więc dość było to ciekawe. Byłem bardzo mocno zaskoczony, ponieważ no, jestem przyzwyczajony do tego, że wiele opon ma e, w zależności od obręczy w realnym świecie często inne wymiary niż podaje to producent. Niemniej jednak tutaj ta różnica była duża. Co więcej, zmierzyliśmy to po y, jakichś stu kilometrach i już można było zauważyć, że opona rośnie. Czyli ciekawostka jest taka, że te opony potrzebują e, no, parę dni jazdy, żeby się dobrze na obręczy ułożyć. Od razu zaznaczę, że świetnie się uszczelniły. E, na początku w ogóle założyłem je bez mleka, mimo tego wskoczyły bez problemu, więc jeżeli chodzi o jakość wykonania, precyzję wykonania, nie miałem żadnych zastrzeżeń. Więc wszystko pięknie się uszczelniło, weszły równo, e, no było widać, że je ładnie wyciągnęło. Niemniej jednak na początku były węższe. Po tygodniu mniej więcej było drugie takie, znaczy drugie, w zasadzie trzecie już mierzenie i po tygodniu w zasadzie mają trzydzieści dwa i jeden. Teraz jeszcze raz je mierzyliśmy tutaj po ponad dwóch tysiącach kilometrów w Veloarcie i wyszło trzydzieści dwa bodajże i dwa, więc nawet trochę więcej niż producent podaje, ale ciekawe było to, że na początku były węższe. W każdym razie pierwszy punkt testu, jakość wykonania, montaż, bez zastrzeżeń, bez problemów skoczyły na mojej kompresoro puszce na tubelessa, uszczelniły się bez mleka i trzymały bez mleka na tym samym poziomie co Vittorie i co na przykład Continentale. Po zalaniu mlekiem w zasadzie bez problemu. Uważam nawet, że trzymają ciśnienie lepiej niż Continentale. W tej chwili są na kołach, które nie jeździły już od dobrych dwóch tygodni i koła były pompowane do czterech i pół atmosfery. Po no, ponad dwóch tygodniach bez pompowania mają dalej spokojnie około trzech, niecałe trzy atmosfery. Więc no, bardzo dobry wynik jak na opony tubeless. Uwierzcie mi, że z moich doświadczeń na tych samych kołach z różnymi oponami najczęściej ta utrata ciśnienia jest e, większa. Pierwsze wrażenia z jazdy. Pierwsze wrażenia z jazdy są takie, że te opony, porównując je do Continentali, są troszeczkę bardziej tępe w prowadzeniu. I w sumie mnie to nie dziwi, ponieważ te opony są cięższe od Grand Prixów. Jak sobie też zobaczycie na mojej ulubionej stronie z pomiarami oporów toczenia i tym podobnych elementów związanych z oponami, której, do której link Wam się teraz wyświetla na ekranie, to też tam subiektywnie zauważono, że te opony generują trochę większe opory toczenia, jeżeli je zestawimy w parze z Grand Prix pięć tysięcy. Trochę to nie dziwi, bo to są opony, które są trochę cięższe, mają trochę więcej gumy i mają też bardziej rozbudowaną wkładkę antyprzebiciową. Mi się w każdym razie przez te dwa tysiące kilometrów nie udało ich przebić, więc to, co po prostu dostrzegam, to jest to, że nie są aż tak szybkie jak Grand Prix pięć tysięcy w wersji S, no ale mają być trochę bardziej odporne na przebicia i też na zużycie. Jeżeli chodzi o to zużycie, tutaj znowu porównanie dokładnie po takim samym okresie jak w przypadku tego, co pokazywaliśmy przy Continentalach. Możecie sobie w ogóle kliknąć i zobaczyć mój test Continentali Grand Prix pięć tysięcy. Po tym samym przebiegu, w tych samych warunkach te opony są mniej zużyte niż Continental. Więc to się akurat sprawdziło, te opony, jeżeli chodzi o odporność na ścieranie, są po prostu lepsze. Ale coś za coś, bo oprócz tego, że mają moim zdaniem grubszą warstwę gumy, mają tą wkładkę antyprzebiciową, która też wpływa trochę na wrażenia takie z dynamiki, to też mam wrażenie, że trochę gorzej jeżdżą na mokrym. To są dość subiektywne odczucia, ale zawsze w przypadku tego typu testów niestety trzeba na nich bazować. Moim zdaniem nie są aż tak pewne na mokrym jak Grand Prix pięć tysięcy i to też jest rzecz, którą ja po tym teście dostrzegłem. Jak podsumować Goodyeary po tym okresie testowym? Oczywiście opony zostają u mnie dalej do testu, ponieważ nie mają żadnych oznak zużycia, ani też nie mam w tej chwili żadnych wolnych opon testowych, więc zrobimy sobie troszeczkę test na dłuższy dystans. Dla tych, którzy są ciekawi, co się stało z Grand Prix pięć tysięcy, wylądowały w rowerze Kasi, więc też dalej jeżdżą, więc też je podsumujemy po całym roku.
testów akurat na tych kołach zostają te opony, więc będziemy jeździć dalej, więc zobaczymy, jak te opony sprawdzą się na przykład po całym sezonie jazdy. Więc największe plusy moim zdaniem jakość wykonania, faktycznie to, że bardzo dobrze trzymają ciśnienie, łatwo się je zakładało. No, jeżeli chodzi o przebicia, ciężko stwierdzić, mogłem po prostu mieć szczęście, natomiast faktycznie zużycie jest wolniejsze niż w przypadku Grand Prix pięć tysięcy. Jakie widzę minusy? Odczuwalnie nie jest to aż tak szybka opona i też przyczepność na mokrym moim zdaniem minimalnie ustępuje Continentalom Grand Prix pięć tysięcy, ale tak jak Wam zaznaczam, to jest dość subiektywne. No i też cenowo one są troszeczkę lepiej pozycjonowane niż Continentale, więc to też może być jakimś argumentem. Więc generalnie testy jak najbardziej na plus, mają swoje plusy, mają swoje gdzieś tam minusy, no jak w przypadku każdej opony. Napiszcie, czy macie jakieś własne doświadczenia z Goodyearami, czy testowaliście, czy macie jakieś pozytywne doświadczenia, czy jakieś negatywne, czy jakieś wpadki, czy coś się zdarzyło, czy o czymś wiecie. Napiszcie w komentarzach, a ja póki co kończę. Dziękuję Wam za uwagę, za kolejny test opon w tym sezonie. Oby było ich jak najwięcej, oby przekrój rynku był jak największy. Dziękuję Wam za uwagę. Hej!